W miasteczku nastał wieczór wigilijny. Na ulicach zapanowała cisza. Świeży śnieg piętrzył się na strzechach. Gdzieniegdzie jakieś zwierzę przemówiło ludzkim głosem. Wszyscy gromadzili się w domach przy kolacji. Również Maciej w ten wyjątkowy wieczór zaprosił do siebie Alicję i Eustachego.
Witajcie! Witajcie, zachodźcie, zachodźcie! Proszę.
Nie miałam nic przy sobie, więc uszyłam to. Z mojego fartuszka.
Alicjo, nie musiałaś. Przepiękny.
Ja też nie musiałem, to widzisz pan, nic nie przyniosłem. Słownym trzeba być.
Rozgośćcie się.
Oj, świeczki. A lampek widzisz pan, nie, nie widzę.
Czego proszę?
No takie knypsnotko. Nieważne. A sąsiedzi to widzę bogato na stole mają. Nie za drogie to wszystko?
Usiądźmy przy stole, panowie.
Tak, tak, siadajmy, proszę, proszę. Ja... Ja nie mogę. Muszę czekać.
Na co?
Mam postanowienie. Od nowego roku będę innym człowiekiem.
Kowalem chcesz pan? Widzisz pan zostać?
Lepszym człowiekiem.
To bądź pan, ale przy stole.
No kiedy nie mogę? To postanowienie noworoczne. Nie mogę tak teraz. Trzeba czekać.
Nie mam dachu nad głową!
No przecież możesz zostać u mnie w gościnnym ile tylko chcesz.
Eustachy potrzebuje rękawiczek na zimę.
No, no, panienko, tylko bez takich.
A masz?
Macieju chyba potrzebuje rękawiczek na zimę.
Weź moje. Leżą na półce przy drzwiach.
Macieju! Nie widziałeś? Przegapiłeś!
Wierzą.
Niejakie tam wieżowce, panie. Już pan jesteś lepszym człowiekiem. Nie widzisz pan? No co z panem?
Pomogłeś mi. Zaoferowałeś mi dach nad głową. I jesteś miły dla kogoś, kto nie jest miły dla nikogo.
No, wypraszam sobie. Choć to prawda.
Macie rację. <laughs> Jak ja mogłem tego wcześniej nie zauważyć? Dość tego czekania! <laughs> Siadamy. Proszę, siadajcie. O, o, zapraszam! Zachodźcie, zachodźcie! O, o, proszę, proszę, witajcie.
I usiedli razem do stołu. Nastał spokój i wytchnienie. Cieszyli się wzajemną obecnością. Nawet Eustachy rozchmurzył się na chwilę, a Alicja zapomniała o tym, jak ma daleko do domu. Radość, która wypełniła ich serca, rozwiała wszelkie rozterki i wątpliwości. Co dalej się działo, tego nie wie nikt. Wiadomo tylko, że żyli długo i szczęśliwie, a miasto do dziś gwarzy pod taflą jeziora w tę wyjątkową wigilijną noc.